Władysław Stanisław Reymont, Komediantka. Odcinek 15. Przyjęcie było uroczyste, z winem roznoszonym przez garsonów restauracyjnych, z tacami ciast, z likierami krążącymi w pękatych butelkach. Krępowało to je do reszty. Nie umiały wykwintnie pić ani jeść, bały się poplamić sukien, mebli i śmieszności, bo kilku mężczyzn, którym wcale nie imponował ten szyk, patrzyło się na nie złośliwie, rzucając uwagi. Majkowska, wspaniała dzisiaj po prostu, w jasno-żółtej sukni, ubranej różami bordo, przy swoich czarnych, prawie granatowych włosach i śniadej, klasycznie pięknej twarzy wyglądała jak Veronesa. Wzięła Jankę pod rękę i spacerowała z nią swobodnie po salonie, rzucając dumne spojrzenia na otaczających. Za to jej matka, którą ktoś złośliwy posadził na maleńkim tabureciku, znosiła męki. Miała w jednym ręku pełny kieliszek wina, w drugim tartynkę i na kolanach ciastko. Wypiła wino i nie wiedziała, co zrobić z kieliszkiem. Spoglądała błagająco na córkę i czerwieniła się. Wreszcie spytała Zielińskiej siedzącej obok. Moja paniusiu, co ja mam zrobić z tym kieliszkiem? Postaw go pani pod krzesłem. Stara tak uczyniła. Zaczęły się z niej śmiać, więc znowu podniosła i trzymała w ręku. Stara Niedzielska, matka Władka i właścicielka domu na Piwnej ulicy, zawsze bardzo honorowana przez Cabińskich, siedziała pod klombem z Kaczkowską i wodziła ustawicznie oczyma za synem. Mężczyźni w pokoju jadalnym szturmowali bufet tymczasem. Humory się podnosiły razem z gwarem przecinanym śmiechami albo dobitnym dowcipem Glasa. Skąd ty masz ciągły humor? Zapytał go Razowiec, aktor najchmurniejszy z towarzystwa, ale grywający wesołych szlagonów i pociesznych wujaszków. To jest głośna tajemnica. Nie martwię się i mam dobry żołądek. Masz to, czego mnie właściwie brak. Wiesz, używałem tego środka, coś mi zalecił i nic. Już mi nic nie pomoże. Czuję, że nie przeżyję tej zimy z pewnością, bo jak mnie boli żołądek, to bok, to serce, to włazi mi ten straszny ból w kark lub łamie mi po prostu krzyż, jakbym drągiem żelaznym. Imaginacja! Pij no do mnie koniak, nie myśl o chorobie, a będziesz zdrów. O, wy się śmiejecie, a ja ci szczerze mówię, że po całych nocach spać już nie mogę, bo czuję, jak ta choroba rozrasta się we mnie, jakbym widział coś, co się wciska do każdej żyły, do każdej kości mojej i ssie mnie tak okropnie, tak okropnie. Coraz słabszy już jestem. Wczoraj ledwie mogłem skończyć rolę. Tak mi brakło tchu. Imaginacja, mówię ci, pij no do mnie koniak. Imaginacja, imaginacja, ale ta imaginacja mnie boli, zabija codziennie. Ta imaginacja jest cierpieniem i skończy się śmiercią, słyszysz? Śmiercią. Lecz się wodą, albo każ sobie głowę ogolić, w żółty kaftan ubrać i odstawić na bonifratry. Tam cię z pewnością wyleczą.
No i łatwo szydzić tym, co nigdy sami nie cierpieli. Cierpiałem. Jak Boga kocha, cierpiałem. Pij no do mnie koniak. Zjadłem raz pod gwiazdą taki kotlet, że leżałem po nim w łóżku przez tydzień i wiłem się z bólu jak piskorz. Usunęli się trochę w głąb, w sam koniec bufetu pod okno i rozmawiali ciągle. Jeden narzekał i skarżył się, drugi ciągle się śmiał, ale wkrótce nie było już nic słychać, tylko gorączkowy szept razowca albo wesoły głos Glasa, rzucający co chwila: pij no do mnie koniak. Topolski stał z Piesiem we drzwiach salonu. Pieś smutną i ładną twarz pochylił do niego. Gryzł wolno butersznyt i ciągle obcierał usta kolorowym fularem. Jego wielkie, turkusowe oczy błądziły niespokojnie po nieruchomej, kanciastej twarzy Topolskiego, obojętnie zamkniętej na wszystko. Sztuka dla sztuki. Nie mów tak, to nieprawda. Taka nie ma racji bytu na scenie. To jakbyś chciał sztukę sprowadzić do nędznej zabawki dla kilku niedołęgów, którym by taki los mdły smakował. To jakbyś nie brał do tej sztuki impulsów z życia. Chciał się z niego wyodrębnić, wyszedł z siebie, człowieka, członka jakiejś rasy, jakiejś społeczności. Nic mnie to nie obchodzi. Sztuka nie jest odbiciem łajdactw tej jakiejś rasy i tej jakiejś społeczności. Nie jest trąbą, przez którą mogą krzyczeć rozmaite bałwany, że jest ciepło albo mokro, że im się chce jeść albo potańcować. A czymże jest, człowieku, czymże? Szeptał gorączkowo. Jest światem osobnym i samym w sobie, poza wszystkiem leżącym i tylko dla niewielu. Nieprawda, to fałsz. Sztuka nie jest poza wszystkiem, ale ponad wszystkiem, wyższym czemś. Ale tem samym jest streszczeniem wszystkiego, bo wszystko się zazębia, wszystko się łączy i wszystko powinno być jednem, dobrem i poznaniem. Sztuka to sama przyroda, tylko przyroda, uświadomiona niejako. Daj spokój, co nam potem wszystkiem. I tak dosyć wcześnie spuszczą kurtynę i farsa życiowa się skończy, powiedział Topolski jakimś szorstkim głosem, w którym zadrżały akcenta zniechęcenia. Nie, nie. Żyć to właśnie działać, to rozlewać po świecie talent, energię, uczucie, pomagać w czasie teraźniejszym pokoleniom przyszłym. Deklamujesz, Piesiu. Gdzież się podział twój stoicyzm, twoje zalecanie obojętności i poszukiwanie spokoju wewnętrznego, twój arystokratyzm ducha? Gdzie? Poznałem, żem źle myślał. Że nam nie wolno odsuwać się pogardliwie od życia i jego cierpień. Że to jest egoizm tylko. Śmiej się, ale powiadam ci, że teraz znalazłem prawdę.
A jeżeli i to nie jest prawdą? To znajdę ją kiedyś. Będę szukał i znajdę. Prędzej znajdziesz śmierć albo szpital wariatów. Nie przestrasza mnie to wcale. A cóż by było z wygranych bitew, gdyby żołnierze z obawy śmierci rozbiegli się przed walką na wszystkie strony świata, co? Moryś! Zawołała szeptem Majkowska, uchylając portiery. Topolski pochylił się do niej, a ona szepnęła mu do ucha. Kocham cię, wiesz? I poszła dalej, rozmawiając z Janką. Mnie to nie przestrasza, przynajmniej wiem, że żyję, mam cel. Nędze życia osobistego dotykają mnie tylko w połowie. Głupstwo wszystko, marność. Cóż odkryli wszyscy ci mędrcy i badacze? A co ty mówisz, człowieku? Ależ światy odkryli. Miliony rzeczy wprost dobroczynnych. Porównaj stan ludzkości przed wiekiem choćby z dzisiejszym, a zobaczysz szalone różnice. Nie widzę, aby było lepiej. Jest nawet gorzej, bo jest więcej takich jak ty, co się męczą na próżno. Ale dajmy temu pokój. Mam ważniejsze rzeczy na myśli. Piesiu, czy mogę liczyć na ciebie, gdybym zakładał towarzystwo? Powiedział ciszej. Zawsze. Wolę nawet mniejszą garzę, byle być z ludźmi. Od sezonu? Jeszcze z pewnością nie wiem, powiem ci za parę tygodni. Tylko tajemnica, pamiętaj. Bądź pewnym. Forszus tylko dać mi musisz, bo mam długi. Szeptali dalej po cichu, spiskując, aby nie zwrócić na siebie uwagi. Maskowali rozmowę swoją częstymi, głośnymi wybuchami śmiechu. Po całym salonie potworzyły się grupy rozmawiających. Cabiński biegał bezustannie, zapraszał do picia, sam nalewał, całował się ze wszystkimi. Pepa siedziała w salonie z redaktorem i z Kotlickim, jednym ze stałych protektorów ogródka. Rozmawiała o czymś żywo i wesoło, bo redaktor wybuchał co chwila dyskretnym śmiechem, a Kotlicki swoją długą, gniadą, prawdziwie końską twarz krzywił w uśmiechu i obciągał poły długiego surduta. Wiedziano tylko o nim, że jest bogatym i znudzonym. Kotlicki słuchał dosyć cierpliwie, wreszcie zapytał jakimś drewnianym, bez dźwięku głosem, nachylając się do Cabińskiej. Kiedyż kulminacyjny akt sztuki dzisiejszej kolacyja? Zaraz, czekamy tylko na właścicielkę domu. Pewnie za kwartał komorne niezapłacone, kiedy macie dla niej tyle względów, szepnął drwiąco i swobodnie. Pan zawsze i wszędzie widzi tylko najgorsze rzeczy, powiedziała, uderzając go jakimś kwiatem. Dzisiaj widzę tylko, że dyrektorowa jesteś zachwycającą, że Majkowska ma minę lwicy, że ta, co z nią chodzi, ale któż to taki? Świeżo angażowana chórzystka.
Otóż, że ta adeptka kunsztu dramatycznego jest śliczna przez swoją oryginalność i jedna ma dystynkcji więcej niż wszystkie razem. Że Mimi podobna jest dzisiaj do bułki świeżo upieczonej, taka biała, okrągła i zarumieniona. Że Rosińska ma twarz czarnego pudla, który wpadł do skrzyni z mąką i jeszcze się z niej dobrze nie otrząsnął, a ta jej Zosia wygląda na harciczkę świeżo umytą i wygładzoną. Kaczkowska ma wygląd patelni z roztopionym masłem, Piesiowa jak kwoczka, która szuka pogubionych kurcząt. Brzezińska jak długie C zadumana, a Glasowa niby ciele w tęczy. Skąd ona u licha tyle barw wsadziła na siebie? Jesteś pan nieubłaganym szydercą. Wolno mnie dyrektorowej ubłagać, przyspieszyć kolacyję? I zamilkł. Dyrektorowa opowiadała ze szczegółami o nowej hecy, jaką Majkowska urządziła Topolskiemu. Kotlicki, słuchając tego, marszczył się niecierpliwie, bo nie lubił plotek i bliżej żył z Topolskim. Szkoda, że nie ma prawa zmuszania was, panie, do przekłuwania zamiast uszów języków. Byłoby to wielce dobroczynne prawo dla świata, powiedział złośliwie, zakrywając się obłokiem dymu i obserwując Jankę spacerującą wciąż z Majkowską. Obie były rozpromienione, bo obie czuły się zadowolone z tego, że wszyscy patrzą na nie. Janka miała jakiś wyraz wesela w dużych oczach, a karminowe jej usta śmiały się z taką swobodą i wdziękiem, odsłaniając pyszne zęby, że Kotlicki mrużył oczy z zadowolenia. Pochyliła głowę naiwnie i tak prosto patrzyła w Majkowską, że widać było dosyć wyraźnie ton nieufnej ciekawości w jej twarzy. Czasami tylko przemykał się jakiś wyraz twardy i zacięty w kątach ust i w spojrzeniu. Wtedy palce jej bezwiednie i nerwowo miażdżyły główki chabrów u gorsu przypiętych. Przechodziło to błyskawicznie, ale nie uchodziło uwagi Kotlickiego. Władek rozmawiał coś dłużej ze swoją matką i także śledził wzrokiem Jankę. Imponowała mu swoją powierzchownością kobiety z towarzystwa. Spotkał się ze spojrzeniem Kotlickiego i odwrócił głowę zmieszany nieco. Majkowska tymczasem opowiadała rozmaite epizody swojego artystycznego życia, bardzo swobodne i bardzo cyniczne. Podkreślała je czasami ostrym śmiechem histeryczki, tak wymownie, że Janka uczuwała niechęć i wtedy to przelatywał przez jej twarz niezmiernie ruchliwą ów twardy cień. Przyłączyła się do nich Zosia Rosińska, 14-letni podlotek, typ aktorskiego dziecka o chudym i długim pyszczku harciczki, sinawej cerze i wielkich oczach Madonny. Krótkie, zafryzowane włosy trzęsły się jej za każdym ruchem głowy, a cieniutkie, wąskie usta wprost gryzły wyrazem złośliwości, kiedy opowiadała coś żywo Majkowskiej. Zosia! Zawołała energicznie Rosińska. Zosia odeszła i usiadła obok matki, chmurna i zła. Mówię ci ciągle, żadnych stosunków z Majkowską, szeptała Rosińska, poprawiając z taką pieszczotliwością loki na głowie córki, że ta aż syknęła z bólu i odpowiedziała cicho. Niech mi mama głowy nie zawraca.
Nudzi mnie mama tylko. Ja lubię pannę Melę, bo nie jest takie czupiradło jak inne, szczebiotała złośliwie i uśmiechała się z naiwnością dziecięcą do Niedzielskiej patrzącej na nią. Czekaj, rozmówimy się w domu, powiedziała jeszcze ciszej matka. Dobrze, dobrze, zobaczymy, mamusiu. Rosińska zwróciła się do Stanisławskiego, który nic nie pijąc, siedział obok niej przez cały czas i rozmawiał. Zaczęła robić uwagi o Majkowskiej, z którą zawsze była na stopie wojennej, bo miały prawie jeden repertuar, a do tego Majkowska miała talent, młodość i piękność, więc Rosińską powoli odsuwano od ról ważniejszych. Gryzła się tem strasznie i robiła to skandaliczne awantury, bo zazdrość i upokorzenie paliły ją niby ogniem. Znosiła nieopisane męki aktorki, której zaczynało brakować sił, głosu i warunków scenicznych, i kobiety starzejącej się, którą porzucano jak sprzęt już nieużyteczny dla innej, młodszej, zdolniejszej i piękniejszej. Nienawidziła wszystkich młodych kobiet, bo w każdej przeczuwała rywalkę, złodziejkę wydzierającą jej rolę i publiczność. Ach, ile razy ona płakała łzami niewypowiedzianego bólu, kiedy w roli, której kiedyś robiła furorę, schodziła teraz bez brawa ze sceny. Ile ją nocy bezsennych i gorzkich łez kosztowały powodzenia Majkowskiej, tego nikt nie wiedział. Czytał Wojciech Leonowicz. Ciąg dalszy nastąpi.